Jesteśmy po zwycięskim meczu tutaj we Włoszczowej z Oskarem Gwoździem. Oskar, bardzo fajna cieszynka po strzeleniu czwartej bramki. Czy mógłbyś tutaj nam powiedzieć parę słów na ten temat?
No zgadza się, ta cieszynka przy czwartej bramce była wyjątkowa. E, chłopaki tutaj e, zrobili w, w moim kierunku cieszynkę, e, kołyskę z racji tego, że w nocy z czwartku na piątek e, urodził mi się syn, trzy i pół kilogramowy mężczyzna Tymek, także z tego miejsca chciałem e, przekazać podziękowania i, i docenienie dla mojej narzeczonej Wiktorii, która e, znosi trudy te, tego całego, e, te, tych całych narodzin i, no i pozdrawiam ją serdecznie z tego miejsca.
My tutaj gratulujemy potomka, też gratulujemy narzeczonej i chciałbym też zapytać o komentarz do dzisiejszego meczu. cztery zero, wysoki wynik, ale no tutaj troszkę mógł ten mecz inaczej wyglądać.
E, No tak, dziś e, wynik okazały cztery zero. Myślę, że pomogły przy tym dwie czerwone kartki dla, dla przeciwników, bo tutaj we Włoszczowej gra się naprawdę bardzo ciężko. W pierwszej połowie, tak jak wspomniałem, dwie czerwone kartki dla przeciwnika i ten mecz był dla nas łatwiejszy. No, druga połowa już zdecydowanie spokojniejsza, dołożyliśmy dwie bramki i pewne zwycięstwo naszej drużyny.